Chcesz łowić okonie w jeziorze, ale coś Ci nie wychodzi? Mam dla Ciebie kilka wskazówek, które pomogą Ci je zlokalizować i skutecznie łowić. Jesień to dla drapieżników ostatni dzwonek przed zimą. Wraz z obniżeniem temperatury wody zaczynają intensywnie żerować, tak więc jeśli tylko je zlokalizujesz, możesz świetnie połowić. Łowiąc na jeziorach o tej porze roku koniecznie powinieneś sprawdzić spady, podwodne górki czy dołki. Okonie, przemieszczając się za ławicami drobnicy lub w poszukiwaniu innego pożywienia, często schodzą na większe głębokości, nierzadko rzędu 10-14 metrów. Dlatego jeśli jakieś miejsce dawało Ci efekty latem, warto je sprawdzić, ale przesuwając się trochę głębiej. Ważną rzeczą, o której jednak powinieneś pamiętać, to to, że z im większej głębokości wyciągniesz rybę, tym jej szansa na odpłynięcie w dobrej kondycji jest mniejsza. Jest tak oczywiście z uwagi na zmianę ciśnienia w trakcie holu. Kolejna kwestia to dobór przynęt i techniki łowienia. Jak powszechnie wiadomo, okonie potrafią być bardzo wybredne, dlatego szukając odpowiedniej przynęty powinieneś zmieniać nie tylko jej rodzaj, ale również kolor. W swoim pudełku poza klasycznymi kopytami czy jaskółkami warto mieć również imitację raków czy robactwa. Nie wszystkie ławice okoni żerują na tym samym pokarmie, a dopasowanie się do naturalnego pożywienia to najlepsze, co możesz zrobić. W porównaniu do cieplejszych miesięcy ryby nie są już tak ruchliwe. Dobrym rozwiązaniem będzie tu wykorzystanie np. dropshota, który pozwala na zatrzymanie przynęty niemal w jednym miejscu. Pamiętaj też, że rzadko kiedy ryby będą aktywne przez cały dzień. Jeżeli znalazłeś miejsce, w którym wiesz, że są okonie, poświęć mu więcej czasu lub wróć w nie o innej porze. A jakie są Twoje patenty na jesienne okonie z jeziora? Koniecznie daj znać w komentarzu.